Witam Państwa bardzo serdecznie, nazywam się Dominik Szyszło i pokażę Państwu rozdrabniacz Leo trzysta dwadzieścia. Na tym filmie pokażemy jego budowę, funkcję oraz prawidłową agregację z ciągnikiem rolniczym. Zapraszam do oglądania. Leo trzysta dwadzieścia to maszyna stworzona do pracy w trudnych warunkach. Służy do wydajnego rozdrabniania resztek pożniwnych łodyg słonecznika, kukurydzy, poplonów czy nieużytków rolnych. Szerokość rozdrabniania tej maszyny wynosi trzysta dwadzieścia centymetrów. Rozdrabniacz Leo trzysta dwadzieścia posiada belkę zaczepową drugiej kategorii, która znacznie ułatwia agregację, oraz górny łącznik pływający. Po zawieszeniu maszyny należy wyregulować wysokość ramion bocznych oraz długość łącznika górnego tak, aby położenie ślizgów było równoległe do podłoża. Maszyna wyposażona jest w wałek przekaźnika mocy osiemset trzydzieści niutonometrów ze sprzęgłem ciernym. Zawsze trzeba zadbać o prawidłową długość wałka, tak aby mógł on swobodnie pracować. Po jego przycięciu możemy go montować do maszyny. Ostatnią rzeczą, jaka jest potrzebna do ustawienia maszyny, jest wyregulowanie wysokości koszenia w zakresie od dwóch do dwudziestu pięciu centymetrów za pośrednictwem regulacji kół kopiujących. Przed rozpoczęciem pracy należy pamiętać o napięciu pasków klinowych. Optymalne napięcie pasków uzyskujemy w momencie, kiedy z naciskiem dziesięciu kilogramów pasek ugina się w granicach od półtora do dwóch i pół centymetra. Zacznijmy od korpusu, który wykonany jest z wysokogatunkowej blachy o grubości sześciu milimetrów, ze stałym przeciwnożem. Istnieje możliwość otwarcia tylnych klap wylotowych w celu sprawnej kontroli lub wymiany elementów roboczych. Przekładnia napędowa produkowana jest zarówno przez polskich, jak i zagranicznych producentów. Wał roboczy napędzany jest z dwóch stron łącznie sześcioma paskami klinowymi, dzięki czemu przekazywanie napędu odbywa się bez uślizgów. Z przodu maszyny zostały umieszczone klapy ochronne, mające za zadanie zapobiegać przedostawaniu się kamieni spod wału roboczego. Wał roboczy posiada średnicę dwieście dziewiętnaście milimetrów i może być wyposażony w noże typu Y bądź młotki bijakowe o masie jeden przecinek cztery kilograma. Transport maszyny odbywa się wzdłuż ciągnika przy pomocy zaczepu i kół transportowych. Zalecamy co najmniej raz w roku sprawdzić poziom oleju w przekładni kątowej. Jeżeli zachodzi potrzeba jego uzupełnienia bądź wymiany, należy zastosować olej przekładniowy. Narzędzia rozdrabniające należy bezwzględnie wymienić po stwierdzeniu ubytków, wyraźnych śladów zużycia, stępienia krawędzi lub braku kompletności. Jeżeli wszystko mamy już gotowe, to możemy ruszać do pracy. Maszyną należy pracować maksymalnie na pięciuset czterdziestu obrotach. Pamiętajcie o regularnej konserwacji maszyny zgodnie z instrukcją obsługi. Po więcej informacji zapraszam na naszą stronę internetową lub do lokalnych dealerów. Dziękuję i do zobaczenia.